Zabezpieczenie antykradzieżowe do samochodu Wrocław. Ten temat opisujemy w tym odcinku podcastu. Jeżeli szukasz odpowiedzi na pytanie, jak zabezpieczyć samochód przed kradzieżą, jakie są najlepsze zabezpieczenia samochodu, czy jest jakieś nietypowe zabezpieczenie samochodu przed kradzieżą, to tutaj staramy się to opisać. Jak zabezpieczyć samochód, jak zabezpieczyć samochód przed kradzieżą? O to często pytają klienci, którym pomagają nasi konsultanci i mechanicy. Coraz częściej też właściciele samochodów keyless, poza specjalnym etui zabezpieczającym kluczyki, szukają skutecznych metod na zabezpieczenie auta przed kradzieżą. Jak zabezpieczyć auto przed kradzieżą? Odpowiedź więc na to pytanie jest trudna, no bo zależy od kilku czynników. Można wybrać Can Can Lock, alarm samochodowy Viper pięć dziewięć zero sześć V, Keyless Protector K P dwadzieścia czy Optimus dwa zero G P S Tracker, czy też Niedźwiedź Lock, Bear Lock. To, na jakie rozwiązanie się zdecydujemy, najlepiej oprzeć o pomoc ze strony doradcy lub mechanika. Oni znają najlepiej możliwości urządzenia, ograniczenia samochodów i sposoby złodziei. Ukryte zabezpieczenie samochodu. Dobre zabezpieczenie auta powinno być ukrytym zabezpieczeniem, chociażby po to, żeby nie dawać informacji potencjalnym złodziejom, jak przygotować się do kradzieży. Blokada antykradzieżowa samochodu. Mechaniczne zabezpieczenia samochodu przed kradzieżą. Istnieją różne blokady antykradzieżowe samochodu. Możliwe są mechaniczne zabezpieczenia auta przed kradzieżą, blokady kierownic, czy blokady odcinające dopływ paliwa. Zabezpieczenie antykradzieżowe samochodu a ubezpieczenie A C. Jeżeli nieprawidłowo zabezpieczymy samochód od kradzieży, możemy zostać posądzeni o rażące niedbalstwo. Jeżeli pozostawimy kluczyki lub sterownik do samochodu w niepilnowanym miejscu lub w lokalizacji, gdzie można łatwo je okraść, to również wtedy będzie to rażące niedbalstwo. Wtedy, jeżeli mamy wykupione ubezpieczenie A C, to ubezpieczyciel może nam odmówić wzięcia odpowiedzialności za szkodę, czyli za kradzież. Jeżeli Ty szukasz pomocy w wyborze zabezpieczenia antykradzieżowego do samochodów w Twoim mieście albo szukasz mechanika, który mógłby Ci takie zabezpieczenie zainstalować, no to wejdź na ubezpieczenia po ludzku kropka p l, wypełnij formularz kontaktowy i zaprzyjaźnieni z nami konsultanci i mechanicy pomogą Ci dalej.